The sun is sleeping quietly, once upon a century.
Często ludzie mnie pytają, jak to się stało, że zaczęłam śpiewać właśnie klasycznie, a nie tak normalnie. I właśnie zaczęło się to tak, że przez przypadek usłyszałam piosenkę zespołu Nightwish, zaczęłam ją sobie po prostu śpiewać i nagle odkryłam, że taki sposób śpiewania klasyczny jest mi znacznie bliższy.
Truth at the end of time, losing faith makes a crime. I wish for this night time to last for a lifetime. The darkness around me shores of the solar sea.
Ostatnio tutaj miałam okazję śpiewać 14 lipca z Willem Blake'iem, może niektórzy pamiętają. I wtedy śpiewaliśmy folk amerykański, a dzisiaj właśnie będą takie utwory z filmów, musicali, takie bardziej klasyczne.